W Fortnite mamy bardzo dużo mechanik. Niektóre zostały wprowadzone na sezon, może dwa sezony i znikły. Zostały jedynie może ewentualnie na kreatywie. Ale są takie mechaniki, które od kiedy zostały dodane, ani razu nie zostały usunięte. Oczywiście nie licząc takich błędów. Więc no cóż, zostawcie suba i lecimy z tym. Pływanie, czyli mechanika, która została dodana w drugim rozdziale. Ona bardzo urozmaiciła grę, dlatego że nareszcie się nie dedało, kiedy spadłoby się z mapy. I no, tak teammate'ów nie można likwidować. Więc tutaj, gdyby cofnęli to, to już no, słabo by było bardzo. Więc podejrzewam, że to już do końca zostanie. Pewnie nieraz przeszukiwaliście beczki z wędkami. No i cóż, co z nich wyleciało? Wędka i harpun. No i co z tego? Oczywiście użyliście pewnie tego do łowienia. No bo w sumie do czego innego może służyć wędka i harpun. Dobra, nieważne. Cóż, no i łowienie to jest taka rzecz, dzięki której osoby, które jakby chcą nie tryhardzić, tylko na przykład mieć dobry loot na koniec gierki, to sobie po prostu idą i łowią. Jest to dobre takie do wychillowania, tylko że trzeba pilnować, żeby ci ktoś snajpy nie sprzedał. Jeśli już jesteśmy w tematach wody, to nie możemy zapomnieć o motorówce. Ona jest taką rzeczą, która jeszcze no, nie została wycofana, ale przez wielu ludzi po prostu została zapomniana. Bo mam pytanie, czy jak zobaczycie motorówkę, to jej używacie? No raczej rzadko, raczej w ogóle się o niej nie pamięta, żeby jej użyć, tylko kiedy się zobaczy. I to jeszcze nie zawsze. Ale to jest taki item, który no, jest do szybszego przemieszczania się po wodzie. W sumie do czego może służyć innego motorówka, ale chociaż w sumie w Fortnite może jeździć po lądzie, więc no cóż. Następne. Auta. Tak, auta to jest rzecz, która nie wyjdzie z Fortnite'a i tu Wam mogę zagwarantować. Dlatego, że po pierwsze, bardzo dużo takiego klimatu właśnie dodaje, szczególnie, że często Fortnite na swoich trailerach je wykorzystuje i dla nich to byłaby po prostu strata. No dobra, dalej idziemy. Auta to taki szybki środek transportu. Zamiast tych rekwizytów, co mieliśmy od pierwszego rozdziału, to możemy sobie tak na dobrą sprawę nimi jeździć.
I no, te samochody Tony'ego Starka, co miały w ogóle nieskończone, to też był mega sukces, więc oby tak dalej. Zwierzęta, czyli coś, czego nie potrzebujemy, ale najwyraźniej Epicowi się podoba i trzymają to już od, no, w sumie to paru sezonów dobrych. Na początku właśnie były te kurczaki, dziki, wilki, dinozaury. W 17 doszły kruki, no ale kto z tego korzysta? Jakby tylko może z tych kruków, bo te kruki to one przynajmniej czasami dobre rzeczy dropią, a tak to w sumie nic. Ale i tak to prawdopodobnie zostanie tak, żeby było. Za bardzo to nie ma nic o tym mówić. To jest taka sama mechanika jak pływanie. NPC-ty to jest taki strzał w dziesiątkę, że ja nie wiem. Po pierwsze, na tej wyspie coś się dzieje, że po prostu są jakby ci mieszkańcy, a po drugie, to ten gold ci gwarantuje, że jeśli sobie go na tyle nazbierasz, to będziesz mógł mieć broń w następnej grze. Tyrolka była, jest i będzie. Ona tam na mapie zawsze musi mieć te swoje miejsca, no i tyle do gadania. Poza tym, że możesz się usmażyć na byle jakiej tyci tyci pochodni i na ognisku, to możesz na przykład jakiemuś przeciwnikowi, no, boksa podpalić i pokonać go na przykład świetlikami, więc no, fajna rzecz. Patrzcie na to z przymrużeniem oka, ale potki, bandaże i apteczki to są przedmioty, które tak na dobrą sprawę są od początku w Fortnite i jeszcze ani razu nie zostały wyrzucone. Więc zostawcie suba. No i co? Pa!